Nie martwcie się. Jeden z wiodących kandydatów na prezydenta jest przynajmniej autentyczny.
Karol, krótka piłka, góry czy Mazury?
Zimą góry, latem Mazury.
Kawa z mlekiem czy bez?
Bez.
Rap czy disco polo?
Rap, ale disco polo też jest ok, szczególnie w czasie wesela. Nie tylko w kampanii.
Karol Nawrocki, obywatelski kandydat na prezydenta Polski.
Słuchajcie, jest drętwy w opór, ale trzy kalajeczków wykręcił, no. Poza tym, poza tym zwróćcie uwagę, że to są te naturalne warunki. Siedzi papa prezydent w jakimś czymś, co jest salą radiową i przegląda katalog. Bardzo relatable. I to siedzi w golfie <laughs> jeszcze, nie? Imo nie bardziej niż Trzaskopolo, ale ja, ja absolutnie nie mówię, że, że Trzaskowski jest relatable, mordo. Dobry aktorek w trudnych sprawach? Totalnie. Ja się cieszę, że mamy tak wysoki poziom kampanii prezydenckiej, bo od razu mnie inspiruje do tego, żeby, żeby się poczuć prezydencko. Ralinden, Ra, Ralinden dwa tysiące trzydzieści? No słuchajcie, no kiedyś będę musiał zamknąć ten kanał, więc dwadzieścia trzydzieści Ralindel, let's go. Lalindel. Ja już jestem w prezydenckim wieku, ale kto mnie, kto by mnie poparł i dlaczego warto? Ja, ja nie wiem, dlaczego warto. Dlatego chciałem ogłosić, że Ralindel dwa tysiące dwadzieścia pięć nie będzie miało miejsca. Ja myślę, że Trzaskowski wygra tylko dlatego, że jest ładniejszy z twarzy od Nawrockiego. Trzeba by wziąć ich dwa zdjęcia. Czekajcie. Trzaskowski. Musimy wziąć jego zdjęcie takie en face. Takie, takie z mordy. Musimy dopasować rozmiar ich twarzy do siebie. Wcale nie jest taka prosta rzecz. Nasz Rafał jest trochę mniejszy tutaj, ale dojdziemy do tego. No i słuchajcie, no już widzimy rzeczy. Już widzimy rzeczy. Jesteśmy w stanie spojrzeć na tych dwóch gości i powiedzieć: widzę rzeczy, widzę, uczę się. Spójrzcie, spójrzcie, co tu się dzieje, nie? Tutaj najpierw zaobserwujmy czoło. Zmarszczki tu i tu. No ewidentnie, ewidentnie zwycięstwo dla Rafała. Tu, tu widzimy, widzimy tego. Jasne, on, on ma troszeczkę bardziej tego, ba, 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 bardziej uniesione brwi, ale wciąż nie tak bardzo. Pod względem zmarszczek Rafał wygrywa. Spójrzmy na linię włosów. Czy to jest piękna, czadowska linia włosów? No jest. Tu jest wklęsłość. Znowu Rafał wygrywa.
Popatrzmy dalej. Patrzmy dalej. Oczy. No oczy. Rafał ma jakieś takie miłe, szczere, taki swój chłopak. Chłopak z osiedla, ale z drugiej strony ładny kolor ze strony Nawrockiego. Takie niebieskie, takie mądre. Ciężki, ciężka rzecz. Ciężka rzecz, więc ja chyba niechętnie, ale powiem, że tutaj wygrywa Nawrocki. Rafał przegrywa. A nos. Nosy moim zdaniem są praktycznie takie same. Nie ma specjalnie powodu, żeby, żeby oceniać któryś z nosów jako lepszy lub gorszy. Popatrzmy na usta. Usta, no Rafał ma jakby jakieś takie pełniejsze, takie bardziej, bardziej, bardziej odżywione, jakiś taki szczerszy się wydaje z tymi ustami, podczas gdy tutaj mocno ściśnięte, sprawia, to wszystko sprawia, że uśmiech wydaje się bardzo nieszczery, jakby taki człowiek, któremu ciężko jest zaufać. No zdecydowanie muszę powiedzieć, że wygrywa tutaj Rafał. Nawrocki przegrywa. No jest oczywiście też bardzo ważna rzecz, to znaczy zarost. Zarost. Z jednej strony mamy trochę problem, ponieważ Rafał wygląda, jakby się średnio lubił z maszynką. Jakby każdego dnia był... golił się wczoraj. Nawrocki też nie jest wygolony na zero i przy czym jego zarost wygląda na mniej celowy. Wygląda jakby, jakby to, że, że jemu został jakiś zarost, było niedopatrzeniem. U Rafała widzimy troszeczkę, troszeczkę więcej celowości w tym działaniu. Natomiast szczerze mówiąc, ani jeden, ani drugi moim zdaniem nie wygląda na tyle dobrze, żeby tutaj, tu, tutaj dać, dać zwycięstwo którejkolwiek ze stron. Co nam zostało jeszcze? Uszy. No jeżeli chodzi o uszy, Nawrocki ma ewidentnie większe uszy, to znaczy, że uważniej słucha. Trzaskowski ma małe uszy, charakterystyczne dla kogoś, kto ignoruje problemy jego wyborców, więc trzeba jednoznacznie powiedzieć, Nawrocki w tym obszarze w pełni wygrywa. W pełni, w pełni wygrywa. A czy mamy jeszcze jakieś kwestie do rozpatrzenia? No zostały nam oczywiście włosy. Włosy. U obu panów obserwujemy siwienie po bokach. Tutaj widzimy już, już taki, taki cień siwizny. O, dwa razy W D M, bardzo dobrze. Tu jest L zdecydowanie. E, cień, cień siwizny. I ja muszę powiedzieć, że mimo wszystko Rafał zdaje się trochę bardziej myśleć o tym, jak wygląda jego fryzura. Jest bardziej zadbany. Widać, że miał kontakt z Francją. Tutaj Nawrocki niestety wygląda, jakby miał jednak przede wszystkim kontakt z, z naziolami, więc ja osobiście, jeżeli chodzi o włosy, daję W Rafałowi i, i przegraną Nawrockiemu. To nie jestem w stanie tego zdzierżyć. Um, ogólnie, jeżeli chodzi o koszulę, Rafał pokazuje taki casualowy styl, który Wydaje się bardziej sympatyczny i przyziemny, ale jednocześnie wiedząc coś o Rafale, wiemy też, że jest bardziej fałszywy, w związku z czym ja osobiście, mimo że niechętnie, muszę oddać tę turę Nawrockiemu, który z tym krawatem, to zresztą nie jest to brzydki krawat, więc formalnie prezentuje się troszeczkę lepiej, a Rafał przegrywa po prostu. Fałszywy luzak jest gorszy niż prawdziwy sztywniak. I został nam garnitur i w garniturze musimy powiedzieć sobie wprost. To jest ten sam garnitur. Oni się zamienia, ewidentnie zamieniają się garniturem i jeżeli chodzi o zamienienie się garniturem, zobaczcie, nawet, nawet obszycie obu garniturów jest takie same. W związku z czym, skoro noszą ten sam garnitur, to musimy powiedzieć, ten kolor jest ładniejszy. Niestety kolor, który ma na sobie Trzaskowski, jest ładniejszy i raczej nie możemy przypisać tego, świa- te, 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 tego światłu, w związku z czym, no niestety Trzaskowski tutaj wygrywa za garnitur. A... I patrząc na to wszystko, sumując wszystkie obiektywne oceny obu kandydatów, musimy sobie wprost powiedzieć: Trzaskowski wygra. Trzaskowski po prostu wygra te wybory. Podsumowaliśmy wady i zalety i nam wyszło, że jednak zalet pozytywnych punktów u Trzaskowskiego jest więcej. No i koniec. No i koniec. Cieszę się, że mogłem z wami odbyć tę przygodę. Wydaje mi się to strasznie ważne i wydaje mi się, że, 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 że to jest ten rodzaj kontentu wyborczego, którego nam zawsze brakuje. Patrzymy sobie na tych gości, porównujemy ich, dokonujemy rzeczowych analiz, a potem na koniec dnia spotykamy kogoś, kto patrzy na nas z tym rodzajem mądrości, który jest niezrównany. I no, wiemy, że wszystkie te analizy są kompletnie bez sensu. Jaką bradę ma? No wiadomo. Tutaj mądrość wieków przebija. Nawrocki nam historię pisze, jesteśmy narodem świetnym i nieskalanym. Wiadomka. Warto dodać, że Warszawa pozbędzie się Rafałka, jak ten wygra, a Nawrocki <laughs> chyba nic nie robi. Nie, Nawrocki jest w I P N-ie. <laughs> Czyli w najbardziej niepotrzebnej instytucji w trzeciej R P, no. Cykam się, że za Rafcia wpadnie jakaś pełowska oferma i popsuje Wawę. Ale przecież to z Warszawą jest trochę tak jak z Krakowem. To znaczy, że nawet jak się zmieni prezydent, to dalej będzie kontynuowana ta sama polityka, bo to się wszystkim opłaca. Zresztą widzieliśmy to już raz w przypadku Warszawy. To, co Hanna Gronkiewicz-Waltz zrobiła i zostawiła, yikes.
Oderwać Polskę próbowało wielu, a tobie się udało, Rafaelu, bo ty masz w sobie siłę do działania. Ty prezydentem jesteś z powołania. Trzask, prask i serce oszalało. Trzask, prask, zdobywaj Polskę całą. Trzask, prask, ty prowadź nas do celu. Trzask, prask, zwyciężaj, Rafaelu. Andrzej w pałacu pakuje długopisy, bo mu Rafael wciąż sprzedaje disy. Tobie o Polskę chodzi, prezydencie. Ty nas obronisz, gdy naród na zakręcie. Trzask, prask i serce oszalało. Trzask, prask, zdobywaj Polskę całą. Trzask, prask, ty prowadź nas do celu. Trzask, prask, zwyciężaj, Rafaelu. Rafael na wschodzie, Rafael na zachodzie, w Radomiu i w Międzychodzie. Ty głosuj, narodzie. Trzask, prask i serce oszalało. Trzask, prask, zdobywaj Polskę całą. Trzask, prask, ty prowadź nas do celu. Trzask, prask, zwyciężaj, Rafaelu. Trzask, prask, trzask, prask, trzask, prask, trzask, prask.
Do polityki to jednak trzeba być cringe'oodpornym. Ja nieironicznie uważam, że Andrzej Duda nam się udał jest lepszą piosenką, no.
Andrzej Duda prezydentem, z wszystkich stron dobiega wieść, dla zwycięzcy konia z rzędem i wdzięczności gromka pieśń. Niech nam żyje długie lata, niech pomoże dźwignąć kraj, sprawiedliwość z prawem splata, a ty, Boże, moc mu daj.
Chociaż jeszcze gdzieniegdzie trwa noc, wciąż mącona żywiołów waśnią, lecz wnet pryśnie czartowska moc. Blask jutrzenki jej mrok rozjaśni, w Dudy zadmie dziś nowy duch. Babel kłamstwa obali już, dla Polaka znów będzie kraj. Tylko ufność swą w Panu złóż. Andrzej Duda nam się udał, razem z nim dźwigniemy kraj. Przecież wiara czyni cuda, więc nadziei wiarę daj. Przyszłość ma na imię Polska, kraj mych marzeń, co tu kryć. Tu bezpiecznie, tutaj godnie, każdy Polak będzie żyć. Andrzej Duda prezydentem, z wszystkich stron dobiega wieść, dla zwycięzcy konia z rzędem i wdzięczności gromka pieśń. Niech nam żyje długie lata, niech pomoże dźwignąć kraj, sprawiedliwość z prawem splata, a Ty, Boże, moc mu daj.
I to jest piękna muzyka. Nasza piękna, nasza piękna, kochana muzyka najlepsza. A nie jakieś to tamto. Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa oraz Michał i Karolina. Pojedyncze nieskończoności Adam Lendas, Aleksander Bratkowski, Nihilistyczny Ateista, Aidan Cree, Flavius, Ember, Marok Wunuk, Kiladomirk oraz Kolmi Kerdok. E, Dawcy Pizzy, Adam Pawłowski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, zero jeden na dziewięćdziesiąt osiem, Konrad Samrion, Fingal Shamisen, Puchcio, Gentleman siedem, Strażnik Sanktuarium, Ala Marciniak, członek komisji, W Z K i Janek, Michał Skoczyński, Neurofotoreceptura, Restless Dream, Smutny Michał oraz Zmeister. Dawcy kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Krzysztof Marchewka, Zygmunt Brzęczek, Jacek Maksymowicz, Kartograf i Obwiam, Krzysztof, Greb- Krzysztof Grębowski, Alma the Gamer, Antyblister i Claudine, Wiktor Rokowski, Kuba z Poznania, Borsuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Maciej Danielak, Amadeusz Hajduk, Nikodym Cupryś, Andrzej Dubiel, Joanna Karpeta, Proton Nowy, Chris Poland, Bartłomiej, Marcin Lalak, Gruby Mefisto, Maciej Nagiel, Gulas, Jacek Stolarski, Kocia Pilotka, Prometeu, Hypatia, Bytludzki, Deopszan, Radamor, Eryk Fos, Bechanort, Mapipaj, Nat, Misza, Anekus, Ilius, Szefoliczkoś, Adatin oraz Fukoro. E, osoby dające kawę, Szymon Popławski, George Soros, Łukasz Ciesielski, Patryk sto dwudziesty ósmy, Tofu Wędzone, Vampire Lord, Smartwa, Archipankrator Wszechkosmobytu, Maksymilian Kocimski, Justyna Lech, Masaż Masasze, Makar Jasiński, Marcin Harasimowicz, Kot Gruszka, Paweł Pikuła, Miejscowy Olaf Barbarian, Daniel Koci, Jaros Lublina, Beowulf, Emil, Miku trzydzieści dziewięć X, Kicoroek, Kropster, Dom Egg, Ania Janofel, podkreśnik X, Adam, Tomuś, Kocureus, Nawkin, Nowa oraz Olga. I wreszcie dawczynie herbaty. To za dziwna nazwa: Łukasz Pluskota, Mateusz Strzałkowski, Tomasz Olszewski, Monika Piechocińska, Arkadiusz Gumiński, Ryszard Bryliński, Socjalistka w Polsce, Bartosz Zawadzki, Albert Stąpor, Ernest Palimski, Hubert Mazur, Michał Smereka, Jakub Bździel, Kacper Wawrzyniak, Julian Księski, Malwina Huzarska, Wydła, Wydła i Wydła, Franek K T B M trzydzieści dwa, Lakarder, Zylwo Chikowi, Aniela M, Sony Link, Feiner Bochenek, Solas, Łukasz, Adrian Wróbel, Misiek, Darumir, Jachjaj, Łukasz, Jarmir, Mango, I C czterdzieści siedem, Relilos, X L S, E C P C, Pyros oraz Bon, Boni trzy. I teraz kończąc, zanim zrobię pup na koniec, zapytam się, okej, być może nie wiecie, a być może wiecie. Ja za dziecka miałem problem z wymawianiem litery R i czasem jak mówię bardzo szybko albo czytam bardzo szybko, tak jak na przykład tutaj listę patronów, to wychodzi to, że jeszcze to R mi się cały czas plącze. W którymś miejscu wybitnie zauważacie? Jest takie miejsce, w którym mówicie, on ma z R problem. Bo ja wiem, gdzie ja, gdzie, gdzie ja to widzę, ale jestem ciekaw, czy wy gdzieś widzicie coś. A pup! I dobranoc.